Chcesz zdobyć pierwszych pięciu klientów w dziesięciu krokach? To zapomnij o skomplikowanych strategiach. Posłuchaj, to prostsze niż myślisz. Pokażę Ci tutaj. Krok pierwszy. Zrób listę kontaktów. E-maile, social media. Telefon Twój. Masz więcej, więcej, przepraszam, leadów niż myślisz. Krok drugi. Wybierz platformę, gdzie masz najwięcej osób. Krok trzeci. Personalizuj wiadomość. Napisz do ludzi jak człowiek. Hej, widziałem, że zmieniłeś pracę. To działa lepiej niż spam. Krok czwarty. sto wiadomości dziennie. Tak, sto. Pierwsza jest najtrudniejsza. Resztę pójdzie Ci łatwiej. Krok piąty. Rozgrzewaj relacje. Zauważ, pochwal, zapytaj. To działa. Krok szósty. Nie sprzedawaj od razu. Zapytaj. Znasz kogoś, kto potrzebuje tego, czym się ty zajmujesz? To prośba o pomoc, nie sprzedaż. Ludzie inaczej reagują. Krok siódmy. Pierwsza oferta. Zrób to za darmo w zamian za trzy rzeczy. Feedback, opinia i że naprawdę skorzystają. Ludziska. Krok, krok, przepraszam, krok ósmy. Masz pięciu klientów za darmo, wracasz na górę listy. Krok dziewiąty. Zacznij pobierać opłaty. Najpierw osiemdziesiąt procent taniej, potem sześćdziesiąt procent, aż dojdziesz do pełnej ceny. Krok dziesiąty. Utrzymuj relacje. Pisz jak człowiek, dawaj wartość, bądź cały czas w kontakcie z tymi ludźmi. To jest system, który od zera zbuduje Ci biznes. Chcesz, żebym pokazał Ci dokładnie, jak wdrożyć krok po kroku? Odezwij się, napisz. Twoi pierwsi klienci są bliżej niż myślisz. Tam na dole będą moje dane, a ja Ci życzę sukcesów. Pozdrawiam.